Volkswagen Polo. Dzień dobry panu. Udało się w końcu wyciągnąć na zewnątrz ten kolektor razem z katalizatorem. Tutaj stąd wyrwał się ten katalizator. Ogólnie katalizator u panu już jest pusty. Nie ma już w środku nic. Sam kolektor był już w przeszłości spawany. Do tego powiem tylko panu, że on nie był przykręcony na jedną śrubę w ogóle. Druga śruba praktycznie wcale nie była przykręcona, tylko jakby załapana. Do tego na dole nie ma uchwytów. I tak troszkę to wyglądało. W ogóle jakieś trytki tam są teraz przypięte. Nie wiem, czy to będzie na filmie widać. Nie, od spodu byłoby lepiej. Te trytki tak miały teoretycznie trzymać na sztywno ten katalizator razem z tym kolektorem wydechowym, natomiast no, nie spełniały swojej funkcji i to wszystko latało. Być może od tego to wszystko się rozsypało, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie trzeba będzie to wszystko oczyścić, zamontujemy nowy katalizator z nowym kolektorem, no i będzie hulać, no. Tylko pytanie, czy nie miał pan wcześniej żadnej kontrolki, która teoretycznie powinna druga sonda wyłapywać, że pusty jest katalizator i powinna być kontrolka na desce rozdzielczej, że jest słaba sprawność katalizatora. No a to już mniejsza o to. Także w poniedziałek myślę, że samochód będzie gotowy do odbioru. Dam znać, jak będzie wszystko już poskładane. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.